Doszło do agresji zarówno słownej, jak i fizycznej wobec mnie. W związku z tym, no, zastanówcie się, kogo tu przyprowadzacie i w jakiej gracie drużynie.
Powiemy, no nie, niech pan nie mówi, że media przyprowadzają.
No, zachowujecie się tutaj nie...
Tu wszyscy przychodzą, nie wy, no nie wy, tylko
No nie, no, znaczy wy w sensie uczestnicy manifestacji, no.
Media nie są uczestnikami protestu czy wydarzeń. Panie pośle, jest proste pytanie.
Okej, trudno odróżnić w tym tłumie, kto jest medium, kto nie jest.
Jak się pana partia i pan się zachowa, jeżeli ustawa wróci z Senatu do Sejmu?
Ponownie wstrzymamy się, co de facto oznacza głosowanie przeciwko, ponieważ jest potrzebne 231 głosów do odrzucenia weta Senatu. W związku z tym przy powrocie z Senatu wstrzymujemy się. Zadeklarowaliśmy to już na konferencji prasowej, wykonaliśmy pierwszą część planu, wykonamy też drugą część planu. W związku z tym, jeśli to będzie zależało od naszych głosów, to ta ustawa nie przejdzie. W dodatku dzisiaj, dzięki naszej poprawce, do tej ustawy wrzuciliśmy PiS-owi taki balast, że ja byłem przekonany, że PiS odrzuci tą ustawę dzisiaj przecież.
no ale nie zatonął.
Pani poseł, jakie jest stanowisko pani?
Bo przecież oni nie mogą tego już usunąć.
Ja tak stoję, żebyście mu nic nie zrobili, no bo
Oni nie mogą już tego usunąć. Bo
No zobaczymy.
szkoda mi się zrobiło.
to poszło do Senatu, w związku z tym oni teraz nie mają władzy, żeby usunąć. Chyba że Senat jakimś cudem wyrzuci im tą poprawkę.
No ale panie pośle, dzisiaj głos
No przecież ściemnia jak nic, nie?
jakby wstrzymujący się jest głosem de facto za. Fakt, że jak wróci z Senatu, to będzie
Bez waszych
No nie, no.
przeciwko, no ale
wstrzymujących głosów może im zabraknąć, proszę nie kłamać.
jakby rozumiem, że pana opcja była...
Jest to jedyna opcja, żeby Konfederacja głosowała w całości tak samo. Więc myślę, że summa summarum jest to korzystna wymiana.
Ja wiem, ale... Kamera. Okej, czyli jeżeli pan by zagłosował przeciw, to narodowcy by zagłosowali za?
Ale chodzi o politykę, czy...
Na złość?
Nie, pozostawiam to pana domyślności.
To może się... Okej, no to może się lepiej rozdzielcie, no bo taki sens jest w tej partii jak...
Niech pan poseł zobaczy, ilu policjantów chroni pana dzisiaj po wyjściu z tego Sejmu, nie? No po prostu w kordonie jest pan otoczony.
No wiecie, jak macie taką małpiarnię w
Nie,
Ale co to znaczy
styrcie.
nie, niech pan tak nie mówi.
miacie i kogo pan obraża?
To są ludzie, którzy przyszli
No tych ludzi,
No,
A
tu...
którzy
ja ich nie
Każdy
polali mnie,
znam.
przyszedł
no
Ja ich nie znam.
spontanicznie.
ale no macie ich
Co to
Oprócz policji,
na protestach,
znaczy macie? Co
która na
macie ich na proteście
to znaczy macie?
rozkaz, to
Nie.
panie pośle, pełni pan obowiązki publiczne i pan tak się wyraża wobec obywateli.
tutaj, no jakąś małpiarnię to ogarnął. Tak, wobec obywateli, którzy zachowują się jak małpy, nazywam małpiarnią.
No trochę powinien pan się zastanowić. Nie, nie, powinien się pan w tym momencie troszeczkę zastanowić.
Nie, nie powinienem, ja tak uważam i tak to komentuję.
Tak.
To jest moje prawo do komentowania zachowania ludzi, którzy zachowują się jak zwierzęta.
Ale pan teraz się wypowiada jako poseł, czy jako osoba prywatna?
No małpiarnia na
A jaka to różnica?
zawsze jako
proteście, no.
No małpiarnia, no
poseł.
No to wie pan co, jako poseł
co to było? Jakbym
Nie, nie wiem.
takie słowa...
do jakiejś klatki z pawianami wpadł.
Ja panu powiem, co to było.
Jak do klatki z pawianami.
To byli wściekli obywatele, że ich zawiedliście.
Którzy nie wiedzieli, jak głosowałem.
To był wasz suweren.
Zapytałem pana, czy on wie, jak głosował, to nie wiedział. Ten człowiek, który próbował mnie tutaj pobić, to nie wiedział, jak ja głosowałem.
Jasne.
Bo pytałem go, czy wie, powiedział, że nie wie.
No. Na marszach niepodległości za to jest bezpiecznie. Tam jest wasz wybór.
Ja nigdy nie byłem na Marszu Niepodległości.
Słuchajcie, zostawcie posła w spokoju.
O właśnie, ten gość, to ten gość, to ten, który
Gościa
Moment, moment.
powiedział,
Panie Mariuszu, panie Mariuszu.
Ale moment. Ale on się uspokoił,
Wraca,
Panie Mariuszu.
przepraszam.
no, odważna teza.
ale wraca z nami? Tak.
Dopuścił się gróźb wobec mnie. Więc to...